Witamy Was bardzo serdecznie po raz kolejny na tabletach, telefonach, komputerach na Korbanek TV. Witam Ciebie, Pawle.
Witam, witam.
Również tak jak i wszystkich widzów.
Przyjąłem pozycję relaksacyjną, ale to jest bardzo ciekawe, bo to jest...
Okres jesienny, czas się wziąć do roboty.
Tak, tak. Nie, przemyśleć, co ewentualnie zmienić w gospodarstwie, może być okazja i się wymieni na coś lepszego.
A to jest bardzo słuszna uwaga, bo można się narobić i tak jak się śmialiśmy, urobić w mało komfortowych warunkach, mało nowoczesnymi maszynami, gdzie tak naprawdę no, stać nas zapewne na jakąś wymianę, na coś ciekawego, na coś nowego, na czym będziemy mogli bardziej komfortowo i bardziej wydajnie przede wszystkim pracować.
Tak. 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 Paradoksalnie jest zawsze tak, że często się mówi, że ci, którzy inwestują, tak naprawdę najwięcej korzystają.
Tak.
Bo czy to mniejsze zużycie paliwa. Teraz nawet jeden też klient kupował ode mnie Arbosa i mówił mi, okej, no zmieniłem ciągnik w sadzie, to czyli nie jest jakoś super ciężka praca, no ale mówi tak, no tamten palił 60 litrów, ten pali 45.
Jakie to są oszczędności, patrząc na ceny dzisiejsze paliw.
Nie? A że ten gość akurat ma tam tych wsadów trochę, no to mówi, no to się naprawdę uzbiera.
A dobrze wiesz, Paweł, bo ty masz tu doświadczenie i ścisły kontakt, jeśli chodzi o sady, bo tutaj z uniwersytetem współpracujemy.
Tak, tak, współpracujemy.
Ile tych zabiegów w sadzie się wykonuje?
Jest sporo.
W samym tym tradycyjnym rolnictwie mamy już ogromny wzrost ilości zabiegów agrotechnicznych, a już jeśli chodzi o sady, to nie ma o czym mówić, bo to wchodzi w dziesiątki sztuk na dany, że tak powiem, rok.
Tak. Bardzo, bardzo.
Nie?
Mamy takiego małego tygryska.
Najmniejsza, że tak powiem, to jest wersja ciągnika z rodziny Arbos, które mamy w ofercie.
Tak.
25 koni. To jest stricte ciągnik, który zastępuje naszą legendarną trzydziestkę, ciapka, zwał jak zwał, nie?
No oczywiście.
Do których oczywiście zawsze odnosimy się z pełnym sentymentem.
Ale może otworzymy, zobaczymy. Taka dziwna propozycja.
Czy jest to trochę lepsze, czy nie lepsze? Patrz, działa. O.
Działa. Ale to jest wygoda.
Czegoś takiego, wiadomo, nie, albo odkręcać.
Nie ma, że tam coś trzeba było pociągać.
Czegoś takiego w ciągnikach starej generacji nie było. Dzisiaj jest już monolityczna maska, na siłowniczkach podnosimy sobie, mamy pełen dostęp, komfortowy, szybki do czy to wymiany filtra, czy codziennej obsługi, czyli wyczyszczenia, wydmuchania układu.
Ale też nawet jeden z naszych filmów warsztatowych właśnie mówił, że ktoś sobie wyremontował silnik i po roku była jakaś kicha z tym silnikiem. To się okazało, że tam między innymi udział miał nieczyszczenie filtra.
Powiem tak, nie zajrzał, nie zapukał w najbardziej kluczowe miejsce tak naprawdę.
To taka rada, żeby jak najdłużej ciągnik pracował.
Jeśli przy okazji, mimo że to nie jest, że tak powiem,
Tak. I te nasze filmy serwisowe często właśnie takie dobre rady mają.
Mnóstwo, jak ty to powiadasz, smaczków, takich dopieszczeń dzisiaj, nie?
Tak.
Chociażby sam akumulator. Już dzisiaj klemy, które są naprawdę mocno wrażliwe na czynniki, powiedzmy, zewnętrzne, mamy poosłaniane.
Tak.
Oczywiście w odpowiednich kolorytach to jest porobione, żeby nie pomylić się czasem.
Tak, jest włącznik.
Jest włączniczek, że jak przestajemy na dłuższy czas użytkować taki ciągnik, to warto wyłączyć, żeby gdzieś tam...
Wyłączyć. Pamiętajcie, bo to zawsze może być pewien problem, szczególnie w niektórych, powiedzmy, rozwiązaniach, gdzie ciągnik mógłby nawet pobierać prąd przez jakieś takie małe zwarcie.
Tak. Ale oczywiście.
To z wiekiem to ma znaczenie. A tu jest.
Tak, także łatwy dostęp wtedy do chłodnic nam się robi, do oczyszczenia tych chłodnic, czy do po prostu skontrolowania, czy nie mamy czasem gdzieś jakiś tam, nie daj Bóg, ale czy przecieków, bo warto, czy to jest maszyna nowa, czy maszyna używana, czy bardzo stara, warto, sam dobrze wiesz, na bieżąco kontrolować jej stan techniczny.
Tak. Jest takie powiedzenie, jak pościelisz, tak się wyśpisz.
Się wyśpisz, no.
A to po prostu to są takie rzeczy proste i to właśnie, że maska się łatwo podwozi, mamy widok, widzimy, co jest ewentualnie nie tak, możemy to przedmuchać, nie przedmuchać, nie ma problemu.
Tak. Także to zdecydowanie ułatwia.
Tutaj akurat też wydech jest dosyć ciekawy, bo powiedzmy małe ciągniki właśnie mogą mieć zawsze różne takie rzeczy, że ten komin mógłby tam przeszkadzać.
Tak, tutaj nie tracimy na pełnej widoczności tej kabiny czterosłupkowej, która i tak daje nam duże możliwości, ale mimo to, że gdzieś ten komin, a zwłaszcza dawniej, jak pamiętasz, komin z reguły był gdzieś albo na środku maski, albo z maski wystawał, nie, bo to tak było.
Tak. Albo z maski wystawał.
Dzisiaj już, że tak powiem, zupełnie inaczej, lepiej to jest zaprojektowane, skonstruowane.
Też nie ma co się obawiać, ponieważ to są też silniki o zupełnie innej technologii spalania, czystość spalin jest zupełnie inna, bo to jest całe te właśnie procesy homologacyjne zadbały nam o to, żeby tutaj było to bardziej zrobione. Też widzisz osłona filtra. To są rzeczy, które eksploatacyjnie są zawsze potrzebne.
Oczywiście, że tak.
I też kabina.
Jo.
Mały ciągnik nie oznacza, że musimy...
Mały... Nie. Kabina oczywiście też z odpowiednią wentylacją, nawiewami, ogrzewaniem w tym okresie jesiennym, gdy pracujemy.
Tak.
Tak samo komfortowy fotel operatora, gdzie mamy możliwość regulacji w zależności od własnej masy, żeby ta praca naprawdę na dzień dzisiejszy no, była pracą komfortową, nie? Tak samo do ciągnika dopasowana ta wydajność hydrauliki, która nam umożliwia, że tak powiem, wykorzystanie go w pełnym zakresie.
Tak.
Paweł, ale poza ciągnikiem, poza tym komfortem, sam ciągnik nam pracy nie robi. On, jak sama nazwa mówi, coś ciągnie do czegoś.
Nie. Tak. Znaczy on musi pracować.
Tak.
On musi na siebie zarobić. I to jest bardzo praktyczne i bardzo prawdziwe podejście.
Ty te smaczki wychwytujesz. Ja chciałem spojrzeć na to, że tak jak był problem dawniej z oświetleniem, to...
Ajajaj, to był duży problem.
Ojej, nie, to ludzie we własnym zakresie zaś to modyfikowali i tak dalej, coś się tam przepalało, jakieś zwarcia. Tutaj mamy w standardzie naprawdę sporo tego oświetlenia i dobrej kondycji oświetlenie te drogowe, jak się przemieszczamy, ale naprawdę jeśli chodzi o reflektory tutaj tak, podczas pracy, bo niejednokrotnie zabiegi trzeba wykonywać wieczorem.
Tak. Doświetlenie pola pracy. No, jeżeli na wiosnę pojedziesz czy na jesień, no to ten dzień jest krótki, nie? A nieraz trzeba wykonać pracę.
A i zwłaszcza jak tutaj mamy podpięty, zagregatowany opryskiwacz, jeden z najmniejszych też rodzimej firmy marki Tolmet, pojemność 400 litrów, belka 12 metrów.
Tak.
Zabiegi niejednokrotnie, jeśli chodzi o pestycydy, herbicydy, no wykonujemy w porach wieczornych, no bo wiadomo, tutaj musimy i o pszczoły, nie pszczoły dbać.
Tak. Nawet ci rolnicy, którzy są dwuzawodowi, nie? Wrócił z pracy, nie? To już nie ma komfortu, musi pracować no, po ciemku i żeby ten zabieg, bo zabiegi chemiczne to trzeba powiedzieć wprost, trzeba wykonywać w ściśle określonych warunkach, w ściśle określonym czasie, bo wtedy one są skuteczne.
O, tak, tak, jak najbardziej. Wracając do samego stricte opryskiwacza.
Tak.
Paleta maszyn jest niebywale ogromna, chociażby tego producenta, którego mamy w ofercie, ponieważ opryskiwacze się zaczynają już od 200 litrów pojemności, także naprawdę, także tutaj belki tam 6 metrów, 10, 12, to wszystko jest do dopasowania pod, że tak powiem, potrzeby gospodarki.
Tak. Tak. Żeśmy sprzedali taki. Jak również są większe opryskiwacze zawieszane 800 litrów, 1200 litrów.
Tak. I tutaj mamy nawet i 1200 zawieszane, nie wspominając o opryskiwaczach przyczepianych tegoż producenta, o których już wcześniej rozmawialiśmy.
Tak. Ale to warto zobaczyć u nas na www.korbanek.pl, bo tam są wszystkie te modele pokazane. Bardzo fajnie opisane.
Gdyby ktoś cię czasem nie mógł odnaleźć na stronie, gdzie wszystko jest zamieszczone, zawsze można wykonać do nas telefon, zadać pytania odnośnie czy to modelu, który nas interesuje, czy możliwości doposażenia w jakieś rzeczy, które byśmy akurat chcieli indywidualnie.
Telefon.
No i oczywiście też udzielamy informacji odnośnie cen, bo to żadna tajemnica.
On ma bardzo, dokładnie, ma bardzo fajną nazwę, bo to jest Klara. Także pozdrawiamy wszystkie Klary, jeżeli jakaś kobieta ma fajne imię, to pozdrawiamy. Ale też ten opryskiwacz ma pewne takie rzeczy, które mi się też właśnie bardzo podobają. Bo to, że jest ktoś mniejszym rolnikiem, nie oznacza, że ma mieć kłopot. Ja zwracam uwagę zawsze na bardzo pewną praktyczną rzecz. Potrójne głowice.
Oczywiście, bardzo fajna, komfortowa sprawa, no bo wiadomo, wykonujemy zabiegi tutaj pestycydami, herbicydami i powiedzmy tutaj grzybiczne rzeczy możemy zabiegi robić.
Tak.
Wiadomo, że wszystkie zabiegi robi się na różnych dyszach, na różnych średnicach.
Tak.
Gdy mamy głowicę no jednopozycyjną, niestety musimy się troszeczkę pobrudzić, chcąc ten zabieg zrobić dobrze, precyzyjnie, bo musimy
Im większa belka, tym tej roboty jest dosyć sporo.
te dysze musimy ręcznie wymieniać. Tutaj natomiast sobie komfortowo, że tak powiem, robimy obrót, który trwa tam jedną sekundę, jeśli chodzi o belkę, przelatujemy po całości i mamy opryskiwacz tak mały, że tak powiem, jeden z najmniejszych, wyposażony w fajną rzecz, który nam umożliwia no tą szybką zmianę parametru pracy.
Tak, rama ocynkowana to też podnosi jak gdyby trwałość tego. To jest bardzo praktyczne i też tu Tolmet akurat zwraca na to uwagę, nie? Bo akurat co jak co, w przypadku opryskiwaczy te wszystkie połączenia śrubowe No jednak mają znaczenie, że zabezpieczenie to jest wartość dodana.
Ale oczywiście.
I też zwracam uwagę, w różny sposób, czy mocowanie zbiornika, czy te pokrętła regulacyjne. Inaczej się kręci tym, niż miałbym tu mieć jakiś klucz albo coś takiego.
Tak, oczywiście.
To jest zawsze, nie wiem, no po prostu...
Łatwo, szybko, komfortowo, nie mamy pociętych dłoni, rąk, także no dzisiaj naprawdę na to już się zwraca uwagę no coraz częściej.
Tak. Dokładnie tak. To jest to, co też zwróciłbym też uwagę, bo tutaj jest i system zaworów regulacyjnych, i pompa. Też jest autorska firmy Tolmetu, bo tutaj też myśl właśnie polska techniczna zadziałała. To w tych gospodarstwach małych i średnich naprawdę sprawdza się bez zarzutu.
Jak najbardziej zdaje w pełni egzamin.
I tu też nie ma takiego, powiedzmy, przeładowania z kolei, bo część rolników nie chce.
Nie chcę, no i przy tych gospodarstwach mniejszych, czy tudzież małych rodzinnych, tak jak mówiłeś, że ludzie pracują dwutorowo, gdzieś wykonuje pracę zawodową, pracuje na zewnątrz, ma te mniejsze gospodarstwo, on chce maszynę prostą, łatwą w obsłudze, zrobić zabieg swoje dokładnie.
On chce wsiąść, pojechać i zrobić swoje.
Dziękuję, odstawiam, koniec, kropka.
Tak jest. Znaczy nie ujmując jakości tej pracy i nikogo tego, bo to po prostu to musi też być przyjazne. I to, co ja zawsze podkreślam, że i też zresztą firma Korbanek od lat, od samego początku miała w swojej palecie mniejsze maszyny polskich producentów. Nawet Michał sam dobrze wie, że większość producentów w naszej ofercie to są polscy producenci.
Oczywiście. Tak, jak najbardziej. Nie?
Nie?
Także oferta maszyn w firmie Korbanek to nie tylko dla tych największych, dla dużych gospodarstw, ale tak naprawdę dla tych i średnich, i najmniejszych, i tych rodzinnych.
Michał, odwiedzajcie naszą stronę, wykonajcie telefon, my damy Wam wszystkie informacje. Trzymajcie się. Do następnego.
Wszystkiego dobrego, do zaś.